No i witam was wszystkich w kolejnym odcinku. W końcu udało się wyjść. Już naprawdę byłem zdesperowany. Wszystkie pola po prostu beton, ale totalny beton. E, ale udało mi się znaleźć, znaleźć. Ja znałem dobrze ten park. Niedaleko całkiem mieszkam tutaj, takie, taka ładna sceneria wokół mnie. Także jak to wiecie, w zimę ogólnie ten park jest zaniedbany niestety, ale, ale z racji tego, że jest zima, no to te krzewy tak nie rosną i da się pochodzić między nimi, więc mam nadzieję, że odcinek, jak i moje wykopki będą całkiem udane. Jeszcze wam tutaj pokażę drzewo, które jest za mną. Naprawdę tutaj stare drzewa są, bardzo stare miejsce. Eee, coś, coś z historii czy wam opowiem? No nie za wiele wam mogę powiedzieć, sam o tym miejscu nie wiem za wiele. E, natomiast wiem, że historia wsi no to jest datowana na trzynasty czternasty wiek i znajduje się ten park praktycznie w samym centrum wsi, także e, myślę, że może tu być ciekawie, o ile miejsce nie jest już bardzo przeszukane. W każdym razie zobaczymy, co wyjdzie. Subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się przy pierwszym dołku. No i pierwszy dołek już na wejściu wykopany i mamy grosik. Grosik na szczęście, P R L, pewnie czterdziesty dziewiąty. Dobrze myślę? Tak jest, czterdziesty dziewiąty. No, mamy P R L-a, mamy pierwszą monetę w pierwszym dołku. Dobry prognostyk, może być i P R L. Lecimy dalej. Ten park nie jest za bardzo duży, tam widzicie, że on już się kończy, gdzie ta ostatnia linia drzew jest. Dalej są same pola i, i na dole płynie sobie tam rzeczka, także no wiadomo, można sobie wyobrażać różne rzeczy, że tędy ludzie sobie chodzili, gdzieś tam przesiadywali. No, w-, oczywiście we wszystkich czasach, także śmieci na pewno jest tutaj masa. No ale dobra, do następnego. No i kolejny dołeczek, trzeci, i mamy taki sygnał wysoki. Bije na aluminium, ale aluminium to nie jest, już wiem co wykopałem i mam znowu P R L-ka. pięć groszy tym razem. pięć groszy P R L, czterdziesty dziewiąty, miedziana. Nie wiem, widzicie? Czy nie widzicie? Teraz widzicie. Także mamy drugą monetkę dzisiaj. No, zapowiada się dzień P R L-u, ale, ale nie wierzę, że nie ma tutaj rzeczy starszych. Także do następnego dołka. A zanim przejdziemy do następnego dołka, jeszcze przypominam o kodzie rabatowym na minus dziesięć procent w sklepie agoranum kropka p l na wszystkie produkty, jakie są, akcesoria do czyszczenia i do konserwacji i przeróżne inne rzeczy. Także wszystko macie w opisie tego filmu, wejdźcie, zapraszam. No i e, znalazłem się w takim zagłębieniu tutaj. Tam jest wyżej, wszędzie jest wyżej, no może tam jest tylko płasko. Spory śmietnik się zrobił, ale mamy sygnał i mamy łuseczkę, jakąś małą łuskę mamy. Chyba że ją rozwaliłem, ale nie, raczej taka mała po prostu. Nie wiem od czego, ale nawet nie mogę jej wyjąć, bo <laughs> ta jednak wierzchnia warstwa ziemi to jest tak zamarznięta, że no nie idzie po prostu łatwo się do czegoś dostać. Kopie się całkiem spoko, ale jeśli coś jest na wierzchu, to w tej ziemi jest po prostu zamarznięte masakrycznie. Dobra, zaraz to sobie wydłubię i lecimy dalej.
No i na samym wierzchu kolejna monetka. Praktycznie nie użyłem łopaty, tylko kopnąłem w te liście tutaj. I mamy kolejnego P R L-a. No dawno tyle P R L nie znalazłem. No ale no cóż, no monetki no to cieszą i całkiem fajnie się kopie, także, także i tak jestem bardzo zadowolony, a z tej okazji pozdrawiam tutaj Adi Wejherowo, król P R L-u. Dzisiaj no to to miano chyba będzie należeć do mnie. Dobra, do następnego dołka. No cóż, no przez chwilę już było naprawdę <laughs> adrenalina skoczyła trochę, no ale niestety to tylko jakiś kawałek aluminium, jakiś śmieć, no niestety, ale już jak tak wyszło, wyleciało z dołka, no to naprawdę ten błysk był ciekawym widokiem. Do następnego. No i mamy kolejną monetkę. I mamy kolejny P R L. No dzisiaj nie wychodzimy w starsze czasy niestety. Przynajmniej na razie. No jeszcze trochę czasu mam, niedługo, ale coś tam się jeszcze kopnie. Mam nadzieję, że wpadnie jeszcze coś ciekawego. Mamy piątkę, kolejną monetkę i lecimy dalej. Gdybyście się zastanawiali, czy Simplex potrafi wyciągać dość pewnie małe rzeczy, no to, no to potrafi. Jeszcze wam pokażę, jak ładnie to teraz wygląda, taka ścieżka. To tutaj tak na, na czuja sobie przeszedłem ten park. Teraz pójdę tą ścieżką wzdłuż i zawrócę tam i będzie koniec. Zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie. No i kolejny dołek, kolejny jakiś śmietek. Nic ciekawego na razie nie wychodzi, się nie zapowiada, bo nie znajduję po prostu, po prostu żadnych rzeczy, które wskazywałyby, że coś starego może wyjść. No ale wiadomo, jak to jest. Czasami nie wychodzi nic, zupełnie nic, nawet P R L, a, a siepnie jakąś fajną monetą albo czymś innym i naprawdę jest radość. Na razie jest, jest kiepsko, ale klimat jest naprawdę bardzo fajny. Zobaczcie, jaki zachód piękny, pogoda się ładna zrobiło, przestała wia-, przestał wiać wiatr, także fajnie. No dobra, do następnego dołka, o ile jakiś będzie. No i dobrze, moi drodzy, dzisiejsze wykopki dobiegły końca, no szału nie było niestety. Bardzo było licho dzisiaj z fantami, same P R L, jakieś śmieci, ale, ale no cóż, pierwszy raz tutaj byłem, prawdopodobnie to miejsce jest po prostu przeszukane. No i też wiadomo, warunki nie były za dobre, żeby poszukać i znajdywać te fanty gdzieś głęboko. No cóż, dzisiaj nie wyszło, wyjdzie może następnym razem, a jak nie, to jeszcze za następnym, ale prędzej czy później fajne fanty będą, także jeśli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, piszcie komentarze, zapraszam was na sklep agoranum kropka p l po produkty do czyszczenia monet. I to wszystko. Dzięki, na razie.